Męska rzecz, tak się nazywa ta wystawa i co warte zaznaczenia i co jest dość intrygujące, sam byłem ciekawy tej wystawy, bo nie zostałem tutaj wpuszczony, kiedy ona się tworzyła. Jestem bardzo ciekawy, jak panie kustoszki, czyli kobiety, pokazały ten portret męski przez pryzmat różnego rodzaju eksponatów z naszych zbiorów, ale także ze zbiorów Muzeum Krakowa, Muzeum Inżynierii Miejskiej, Muzeum Zamek w Oświęcimiu.
Eksponatów jest dosyć dużo, ponad 300, dokładnie 303, bo dzisiaj nawet liczyłyśmy. No niestety z bólem serca musiałyśmy sporo odrzucić. Tak samo zdjęć. Zdjęć jest równe 46, czyli też więcej niż poprzednio. Tutaj mamy akurat to szczęście, że tych panów mamy zidentyfikowanych dużo więcej niż to było w przypadku kobiet, więc wiemy przynajmniej, jak się nazywają. O niektórych wiemy coś niecoś więcej. Jeśli chodzi o eksponaty, no to tak, mamy część poświęconą właśnie taką bardziej artystyczną, są obrazy, są rzeźby. Tutaj mamy też część poświęconą rozrywce, to jest ta gablota tutaj, gdzie na przykład jest fonograf, są karty do gry w skata, są szachy, inne różne eksponaty. Jest część poświęcona pracy, jest maszyna do pisania, jest bibularz, jest pieczątka. Mamy również te części związane z garderobą, tu gdzie Państwo widzą garnitury frakowe. Mamy część związaną z wojskowością w tamtym rogu. Są też męskie kosmetyki. Jest warsztat, taki zaimprowizowany warsztat tam w przedostatniej sali.
Tworząc wystawę, jednocześnie nawiązywałyśmy do ekspozycji poprzedniej, czyli o ekspozycji o kobietach. To wystawa Siostra albo raczej brat faktycznie. Natomiast było nam łatwiej pod tym kątem, że mogłyśmy wyłuskać z naszych zbiorów przedmioty należące do pewnych konkretnych chrzanowian. Oczywiście nie do byle jakich chrzanowian, ale takich, których Państwo mogą znać, bo dyplom doktorski doktora filozofii Zdzisława Krawczyńskiego udało się tutaj wyłuskać. Pieczątkę adwokata doktora Karola Smolenia, jak i jego portret również tutaj mogą Państwo zobaczyć. Portret Henryka Uziębły. Na poprzedniej ekspozycji były obrazy autorstwa Uziębły, a tutaj mogą Państwo zobaczyć, jakże Uziębło sam wyglądał. Mogą Państwo również zobaczyć dyplom przyjęcia do Ochotniczej Straży Pożarnej burmistrza Bytomskiego, czy też dyplom honorowego członka Towarzystwa Gimnastycznego Sokół dla Powstańca Styczniowego Antoniego Andrysika.